Bajkowy ślub gwiazdy, który przyciągnął uwagę całego świata. Polska gwiazda popu Roxie Węgiel niedawno wyszła za mąż podczas wystawnej ceremonii, która była pełna blasku i elegancji. Fani w całym kraju z ekscytacją śledzili wydarzenie, nie mogąc doczekać się, aby zobaczyć swoją ulubioną gwiazdę w tym wyjątkowym momencie. Młoda gwiazda wyglądała olśniewająco w tym szczególnym dniu, ubrana w zapierającą dech w piersiach suknię ślubną. To był prawdziwy ślub jak z bajki dla uwielbianej piosenkarki, pełen magii i romantyzmu. Droga Roxie do sławy rozpoczęła się w młodym wieku, kiedy to po raz pierwszy zadebiutowała na scenie. Jej potężny głos i charyzma na scenie podbiły serca wielu fanów, którzy od tamtej pory wiernie jej kibicują. Zdobyła rozgłos dzięki popularnemu programowi typu talent show, który otworzył jej drzwi do kariery. Teraz świętuje ona nowy rozdział w życiu u boku swojego małżonka, z którym dzieli swoje marzenia i plany na przyszłość. Ślub był wielkim wydarzeniem, jak przystało na gwiazdę jej formatu, pełnym blasku i przepychu. Nie szczędzono wysiłków, aby uczynić ten dzień niezapomnianym z dbałością o każdy, nawet najmniejszy szczegół. Była to uroczystość miłości i dowód na sukces zawodowy Roxie, która osiągnęła tak wiele w tak młodym wieku. Łzy wzruszenia. Roxie wzrusza internautów przysięgą małżeńską. Jej słowa były pełne miłości i oddania, co poruszyło serca wielu osób. Ceremonia ślubna była wzruszającym wydarzeniem, wypełnionym miłością i emocjami. Każdy moment był przemyślany i pełen uczucia, co sprawiło, że ten dzień był niezapomniany. Szczególnym echem w mediach społecznościowych odbiła się szczera przysięga małżeńska Roxie. Jej słowa były szeroko komentowane i udostępniane przez internautów. Fani byli poruszeni szczerością i głębią jej słów. Wielu z nich dzieliło się swoimi emocjami online, podkreślając, jak bardzo ich wzruszyła. Wielu nie mogło powstrzymać łez wzruszenia, słysząc te piękne wyznania miłości. To był moment, który na długo pozostanie w pamięci wszystkich obecnych. Platformy społecznościowe zalała fala gratulacji i słów wsparcia. Ludzie z całego świata przesyłali swoje najlepsze życzenia. Fragmenty wideo z przysięgi szybko stały się wiralem, zdobywając miliony wyświetleń.
Każdy chciał zobaczyć ten wyjątkowy moment. Fani chwalili Roxie za szczere emocje i elokwencję. Jej słowa były pełne pasji i autentyczności, co docenili wszyscy. Ten ogrom miłości od fanów pokazał, jak silną więź Roxie zbudowała ze swoimi odbiorcami. Jej relacja z fanami jest naprawdę wyjątkowa. Roxie później również postanowiła podziękować za wszystkie życzenia w mediach społecznościowych. Jej posty były pełne wdzięczności i radości. Podzieliła się kilkoma zdjęciami zza kulis, dając fanom namiastkę magii tego dnia. Te zdjęcia pokazały, jak wyjątkowy był to dzień. W sieci huczało od plotek i informacji na temat Roxie, co tylko umocniło jej pozycję gwiazdy. Jej ślub stał się jednym z najgorętszych tematów w internecie. Bycie gwiazdą to biznes. Ślub Roxie przypomina nam o fascynacji, jaką darzymy życie celebrytów. Śledzimy ich losy, cieszymy się z ich sukcesów i współczujemy w trudnych chwilach. Ale za blichtrem i przepychem kryje się skalkulowany przemysł. W dzisiejszych czasach celebryci to nie tylko artyści, ale także marki. Budowanie i utrzymanie silnej marki wymaga przemyślanej strategii i zarządzania. Media społecznościowe odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu wizerunku i zaangażowania odbiorców. Od sponsorowanych postów po współpracę z markami, celebryci wykorzystują swoje wpływy dla korzyści finansowych. To biznes, w którym rozpoznawalność przekłada się bezpośrednio na zarobki. Streamer wygrywa los na loterii, co zmienia jego życie na zawsze. Skoro mowa o zarobkach, świat internetowej rozrywki również ma swoich finansowych zwycięzców, którzy zdobywają fortuny dzięki swojej popularności. Weźmy na przykład historię Buddy, popularnego polskiego streamera, który zdobył serca wielu widzów. Trafił na nagłówki gazet, wygrywając znaczną sumę pieniędzy na loterii, co przyciągnęło uwagę mediów. Budda, znany ze swoich streamów z gier i zabawnych komentarzy, podzielił się swoim szczęściem z widzami, co wywołało ogromne emocje. Wiadomość rozniosła się lotem błyskawicy w mediach społecznościowych, wywołując dyskusję na temat bogactwa i szczęścia. Jedni gratulowali mu wygranej, inni kwestionowali, czy tak duża wygrana jest sprawiedliwa, co wywołało gorące debaty. Historia Buddy pokazuje, jak nieprzewidywalna potrafi być sława i fortuna w sieci, gdzie każdy dzień może przynieść coś nowego. To dynamicznie rozwijająca się przestrzeń, w której sukces może być krótkotrwały lub nagły, a losy ludzi zmieniają się w mgnieniu oka. Ewolucja świata rozrywki i mediów.
Historie Roxie i Buddy, choć pozornie różne, wskazują na szerszy, globalny trend. Branża rozrywkowa się zmienia, a tradycyjne granice zacierają się coraz bardziej. Influencerzy, streamerzy i youtuberzy to gwiazdy nowej, cyfrowej generacji. Mają miliony obserwujących w sieci i generują pokaźne dochody z reklam. Ich wpływy dorównują, a czasami nawet przewyższają, wpływy tradycyjnych gwiazd showbiznesu. Ta zmiana odzwierciedla ewolucję nawyków konsumpcyjnych, zwłaszcza wśród młodszych cyfrowych odbiorców. Dwie strony tego samego medalu? Na pierwszy rzut oka gwiazda popu, taka jak Roxie, i streamer pokroju Buddy to dwa różne światy. Jedna z nich to dopracowana performerka, poruszająca się w świecie list przebojów i gali rozdania nagród. Drugi zabawia publiczność zza ekranu, komunikując się z fanami w czasie rzeczywistym. Jednak oboje ostatecznie zajmują się rozrywką. Aby odnieść sukces, muszą polegać na swojej osobowości, talencie i więzi z publicznością. Zarówno Roxie, jak i Budda wykorzystują media społecznościowe do budowania marki i angażowania fanów. Reprezentują dwie strony tego samego medalu ewoluującego krajobrazu sławy i fortuny w erze cyfrowej. Media społecznościowe stały się niezbędnym narzędziem dla celebrytów i osób ze świata rozrywki. Zapewniają one bezpośrednią linię komunikacji z fanami, omijając tradycyjnych pośredników. To pozwala na bardziej osobisty i autentyczny kontakt. Gwiazdy mogą dzielić się zakulisowymi przebłyskami ze swojego życia, komunikować się z fanami bezpośrednio i kontrolować narrację na swój temat. Sprzyja to poczuciu bliskości i autentyczności, co rezonuje z odbiorcami. Platformy społecznościowe stały się wirtualnymi scenami, na których gwiazdy mogą występować i nawiązywać kontakt na bardziej osobistym poziomie. Sukces finansowy jest bez wątpienia częścią równania, ale nie jedynym czynnikiem sukcesu. W dzisiejszych czasach odbiorcy pragną autentyczności i szczerości. Pociągają ich osoby, które wydają się szczere, autentyczne i przystępne. To wyjaśnia popularność ludzkich treści, w których celebryci pokazują swoje codzienne życie, niedoskonałości i słabości. Chodzi o to, by obalić fasadę perfekcji i pokazać ludzką twarz sławy, co jest bardzo ważne. Jaka przyszłość czeka Roxie i Buddę?
Branża rozrywkowa nieustannie się rozwija, przez co trudno przewidzieć przyszłość. Jedno jest pewne. Ci, którzy potrafią się dostosować i nawiązać autentyczny kontakt z odbiorcami, będą odnosić sukcesy. Ugruntowana kariera muzyczna Roxie i silna pozycja Buddy w sieci stawiają ich na dobrej pozycji. Ich dalsze sukcesy będą zależeć od tego, czy uda im się pozostać na fali, angażować fanów i odnaleźć się w ciągle zmieniającym się świecie cyfrowym. Urok sławy i fortuny może być oszałamiający. Łatwo dać się porwać wirze uwielbienia i stracić z oczu to, co naprawdę ważne. Dla gwiazd takich jak Roxie i Budda niezwykle ważne jest, aby zachować pokorę. Otaczanie się wspierającą siecią rodziny i przyjaciół pomaga zachować dystans. Pamiętanie o swoich korzeniach i ciężkiej pracy, która doprowadziła ich do sukcesu, jest niezbędne. Roxiwęgiel i szczęśliwy los na loterii Buddy to tylko przykłady z życia gwiazd. Te historie pokazują, jak ewoluuje świat rozrywki, jak wielką siłę mają media społecznościowe i jak ważna jest autentyczność. Wznosząc toast za ich sukces, doceniajmy również ciężką pracę, poświęcenie i odrobinę szczęścia, które przyczyniły się do ich osiągnięć. Świat sławy i fortuny to fascynujące widowisko, które przypomina nam, że rzeczywistość bywa bardziej niezwykła i porywająca niż fikcja.